Zacznijmy ten absolutny pokaz oszustw, obłudy i plucia nam, ale też wam w twarz. Widzieliście te konwoje luksusowych aut wjeżdżających na Ukrainę?
Jedna z trzech takich autolawek z takimi pojazdami.
No to pamiętajcie, że pomoc humanitarna to nie tylko Porsche i Mercedesy. Przykład numer 1 na CRM-ce, liście przewozowym pomoc humanitarna, koce, ubrania, natomiast w skrzyneczkach kable miedziane i jakieś przewody.
To jest pomoc humanitarna! Z tyłu koce! Wyjazd na tył! Gdzie jest ta zakonnica?
Przykład numer 2. Na liście przewozowym materiały sypkie, a w środku takiego auta? Co na pace?
Papiery na materiały sypkie. To jest zamieszanie. Proszę bardzo, jest policja. I proszę zobaczyć ukraińskie materiały sypkie. Jakieś niebieskie.
Na ten moment to tylko przykłady z ostatnich dni, a wy sobie po prostu musicie pomyśleć i zastanowić się nad tym, co działo się przez ostatni rok albo półtora na tej granicy. Ale może skupmy się na tym, co ostatecznie może trafić na nasze europejskie stoły, czyli pożywienie, i zobaczcie, na co wpadli nasi koledzy rolnicy blisko przejść granicznych na wschodzie.
Jedziemy właśnie, chwilę się wyrwaliśmy ze strajku, jedziemy na ukryte w lasach terminale przeładunkowe. Dobra, wychodzimy, idziemy zobaczyć, co oni mają tutaj w tych wagonikach. Terminal gazowy, a wszystko z rzepakiem. Patrzcie, jaki skład. Wszystko z rzepaku. Jak to jest ładowane?
Na wagonach rzepak prosto z Ukrainy i moglibyście powiedzieć, no że przecież to normalne, że tak właśnie wygląda rynek. Z jednej strony eksportujemy, a z drugiej importujemy. Ale nic z tych rzeczy. Na pewno musicie sobie zdać sprawę, że rzepak taki jak ten, ale też inne uprawy z polskich pól są jedne z najbezpieczniejszych w Europie i na świecie. Mówi o tym przede wszystkim średnie zużycie substancji aktywnych do ochrony roślin zużywanych w poszczególnych krajach. Zobaczcie, gdzie jest Polska. No i teraz sytuacja zza naszej wschodniej granicy, jak to wygląda na Ukrainie. Jest wręcz przeciwnie. Substancje, które u nas mogły być wycofane 10-20 lat temu, bo zostały uznane za szkodliwe dla zdrowia i życia, dalej są na Ukrainie dostępne, dalej można je stosować i są stosowane. Nie ma tam Unii Europejskiej, nie ma zakazów, nie ma nakazów. Nikt nie prowadzi żadnych kontroli, nikt nad nimi nie stoi i ten towar przyjeżdża do nas w wagonach i ten towar jest przetwarzany i ten towar wraca na wasze talerze. No i możecie powiedzieć, no ale przecież wojna, trzeba pomóc. O, naprawdę my rolnicy złych intencji nie mamy, rozumiemy sytuację, ale dla was tylko tak informacyjnie, zobaczcie, komu my tak naprawdę pomagamy i tutaj cała lista gospodarstw na Ukrainie, posiadaczy ziemskich, agrooligarchów. Można powiedzieć, że ponad połowa ziemi na Ukrainie nie jest w rękach ukraińskich. Przecież na tym dorabiają się jednostki, pojedyncze osoby. My wcale tym Ukrainie nie pomożemy. Ale zobaczcie, co jeszcze tutaj w tych wagonach wjeżdża do nas.
O ja... Ole ty! Woda. Cała przygnita jest.
Głowa mała. Zapleśniały rzepak, spleśniała kukurydza. Przecież to się w ogóle nie nadaje do niczego. I co myślicie, że ktoś to teraz będzie łaskawie utylizował? Czy może jakiś tranzyt pojedzie? Może Niemcy będą chciały sobie taki towar przyjąć? Uwierzcie mi, że nie. I oczywiście sami pomyślcie, gdzie ten towar trafi. Myślę, że już możecie się domyślać, w jakim kierunku on zmierza i co zostanie z niego zrobione.